Siema kumple, witamy ponownie na naszym kanale. Dziś zabierzemy Was na epicką podróż po trasach enduro na Łysej Górze. A co najlepsze, na otwarcie Dżakasa. Ale najpierw cofnijmy się trochę i zobaczmy, jak to wszystko się zaczęło. W tle widzicie timelapsa, jak dopieszczaliśmy mostek oraz jak powstała mała hopa z pniaka. Założenie przy powstawaniu trasy było takie, żeby ona była szybka i stroma, co chyba nam się udało wykonać.
A, to nie. O, dobrze, dobrze. Dobra, to jedziemy Dżakasa. Uh! Ale wjazd piękny. O nie.
Jak widzicie na załączonym obrazku powstała alternatywa hopki, czyli skinny jako chicken, natomiast nie jest to takie łatwe, jakby mogło się wydawać.
O. Ale było dobrze. Ale tak, jakbyś utrzymał balans, to byś przejechał. No.
Czemu ino my próbujemy? <laughs> Co jest?
Nie wiem, nie wiem.
Co jest, kurwa? Widownia!
Widownia, dołączcie.
Ja bym zjechał całość na dół, a potem się zatrzymywał.
Rozumiem, że wszyscy umiemy to przejechać.
Tak, tak.
I no my nie umiemy.
Kolejny feature, taki drop. Jak go chcecie lecieć, to tak leciutko do, do prawej.
Zaczynamy teraz przejazd zapoznawczy Dżakasem, żeby każdy mógł się z tą trasą zaznajomić.
Dawajcie, dawajcie.
Spokojny cruising, sprawdzenie, czy nic nie leży na trasie, bo przed nami jeszcze jeden zjazd z Dżakasem, ale zanim na niego trafimy, to rozgrzewamy się jeszcze na mrówce i boomerze.
No ale ta najdłuższa taka ścianka, co była, nie wiem, to chyba trzecia była. Ten, no.
Trzecia, no.
No to tam, kurde, idzie, nie?
<laughs> No, tam lecisz, no. Jeszcze jeden podjaździk asfaltem. Oj tak. Lecimy, dawajcie. Gdzie to się wjeżdżało? Tu. No, dawajcie. Co?
Przed wami mrówka, dosyć techniczna trasa, całkiem kręta, nie jest jakoś bardzo szybka, ma ciekawe fragmenty w dolnej części trasy. Moim zdaniem dobra na rozgrzewkę oraz na trening kontroli roweru na stromszych odcinkach.
Juh!
Co tak piszczy, mówię, myszy kurwa jakieś.
Nie, to
Konstanca za mną jedzie.
Hamowanie silnika.
Ja się patrzę na te moje heble, mówię, co jest kurwa?
No i przyszła pora na przerwę obiadową. Po dwóch podjazdach na Łysą każdy tylko marzył, żeby zjeść kiełbę z ogniska i nabrać sił na dalsze przygody.
Go, go, go. No to cisnę.
Trzeci zjazd tego dnia zrobiliśmy boomerem. Bardzo lubię klimat tej trasy, początek jej po prostu jest dla mnie idealny, a w dalszej części możemy spotkać sporo ciekawych elementów, jak stromsze fragmenty, ciaśniejsze zakręty czy małe hopki. Jak się w końcu dobrze jedzie, to kiedyś musi się to skończyć. I na boomerze właśnie to nastąpiło.
O! <laughs> Za dużo przedniego hebla se nacisłem. <laughs> Tutaj jest taki tricky zakręt właśnie. O! <laughs>
No i w końcu gwóźdź programu, dżakas.
No.
Cały przejazd trasą, mega się nim jaram i bardzo dobrze mi się go jedzie.
Pięknie jest.
Szybko, fajnie.
No.
Lecimy już na dół, nie?
No, lećmy, lećmy. No to cyk. Ekipa już poleciała. Dropek do prawej. Po heblach w bandę. Tu jest fajna sekcja, można pozamiatać sobie dupką. Ale trzeba też mocno przyhamować do drogi, bo tu wpada się dużą prędkością. Tutaj banda, kamień jakiś leci. Cyk.
A, jadę. Opa. Pyk. Uh. Kładeczka w bandę. Cyk. Uh. Enduro zakręt, kask muszę poprawić. I co, lecimy dalej. Tu też lekkie wsparcie zrobiliśmy. Pyk. Multka. Przyjemna sekcja. Do dropika między brzuski. Cyk. Pierwsza ściana. Pyk. Druga ściana. Cyk. I trzecia ściana. Ostatnia. Uha. Rock Garden. Uh. <laughs> Out of control tutaj. Uh. Ale wjazd piękny. Ło, ale mną miota. <laughs> Nie mam okularów, trochę pyłu mi do oka wlatuje, ale jest spoko. <laughs> Aby przednie koło zmieliło. Pięknie, panowie. Cyk.
Posprzątałem trochę ten zjazd, bo chłopie, jak zjechałem tą kurwa górę, to takie kamienie mi wyszły, ja mówię, ni chuja, no wy się rozjebiecie na tym.
Kurwa. No. Istne.
To mówię ci, to wy żeście zjechali, to było fajnie. Jak ja zjechałem pierwszy,
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim za wspólną jazdę i miło spędzony czas. Musimy chyba częściej organizować takie wspólne jazdki z wami, bo zajawa rośnie na maksa. A tymczasem dzięki za obejrzenie do końca i widzimy się wkrótce.
Pierwszy raz jak tą ściankę zjeżdżałem, to trochę się cykałem, bo wiedziałem, z góry tego nie widać, ale jak sprzątałem, to ja wiedziałem, jakie tam głazy luźne są, jak, no, jak, jakie tam dziury się porobiły i tak dalej.
Pozdro!
I pierwszy zjazd był taki, że tętno sto sześćdziesiąt.